Witam z miasta Da Nang, kolejne miasto na mapie Wietnamu. Tam może być widać z tyłu jest tak zwany Dragon Bridge, czyli e, most Smoka. I teraz przy okazji tego wejścia chciałbym porozmawiać o takiej jednej rzeczy. O tym, jak ogólnie system Matrix w, nam wmówił pewne rzeczy, które właśnie, które to jest dziwne, jak, jak im się to udało. Bo zobaczmy, mówili nam to, co jest zdrowe, mówili nam, że to jest złe, a to, co jest złe, mówili nam, że to jest zdrowe. Zobaczmy. To jest w kontekście zbliżającego się nowego roku oraz świąt, bo wiadomo, jak święta, no to często leje się alkohol, a już nowy rok to już nie powiem. I teraz, jeżeli jesteś w dzisiejszych czasach osobą, która na przykład nie chce pić alkoholu, albo powiedziała sobie, że nie pije. Ja nie mówię tam, bo zaraz ktoś powie, że wrzuciłem na story e, filmik, że piję dosłownie tyle e, tak zwanego lekarstwa tego z Wietnamu, czyli e, wódkę z, z węża. No dzisiaj akurat miałem okazję spróbować wódki z węża, ale to nie o to chodzi. Chodzi o, o normalne picie. I teraz zobaczmy. Kiedy jesteś osobą właśnie, która nie pije, to uważają cię za dziwną. A kiedy pijesz, czyli wlewasz w siebie truciznę, wlewasz w siebie alkohol, wlewasz w siebie toksynę, jesteś uważany za cool. Widzicie, jak nam wyprano głowy? Wmówili nam, że coś, co jest złe, jest dobre, a to, co jest dobre, jest złe. Widzicie? To jest tylko jeden przykład. Jeden z przykładów. Tych przykładów jest mnóstwo. Ale zobaczmy, ktoś pije alkohol, albo ktoś powie, mówi, że nie pije alkoholu. I mówią, patrzą na niego dziwnym spojrzeniem. Patrzą, że on jest dziwny. Ale kiedy ktoś pije, pije cały czas, nie czeka na święta, na Sylwestra, bo nie pije, jest okej. Właśnie, tak nam wyprano głowy. Pozdrawiam.